Hejt, gwarancja i konkurencja. Konkurencja zdrowa i toksyczna. To były tematy, które Maja omawiała na ostatnim spotkaniu studentek Akademii Afro Loków. To są tematy, które zna każda branża i ważne jest, żeby je zrozumieć. Bo konkurencja, ta zdrowa, naprawdę potrafi dodać skrzydeł, bo motywuje i pokazuje, że rynek żyje. Czyli są to ogólnie biznesy, które wykonują podobną usługę, a ty chętnie inspirujesz się nimi, bo chcesz działać podobnie. A ta niezdrowa najczęściej wynika ze strachu i porównywania się. I właśnie tu Maja podkreśliła coś ważnego. Mamy unikatowy model biznesu i dokładnie tego samego uczymy w Akademii. Dlatego ani wy, ani my nie macie realnej konkurencji. Są jedynie salony podobne, ale nie takie same. Każda z Was tworzy własny styl, własną jakość i własną markę, której nie da się odtworzyć. Drugi temat to hejt. Tu dziewczyny omawiały, skąd bierze się taki hejt, jak wpływa na zasięgi i dlaczego pojawia się akurat wtedy, kiedy idziesz do przodu. Maja pokazała też krok po kroku, jak wykorzystać hejtera do podbicia wyświetleń i przy okazji sprawić, żeby stał się niewidoczny. No i był też temat gwarancji, to znaczy w kontekście usług aplikacji Afro Loków, bo błędy zdarzają się naprawdę każdemu, ale chyba najwięcej mają ich te salony, które najgłośniej piszą o innych. No i tu właśnie fajnie łączy się temat gwarancji z hejtem. Ale najważniejsze to umieć przyznać się do winy i spokojnie wziąć na klatę każdą prośbę o poprawkę. To jest naprawdę bardzo proste. Dzięki temu uczysz się unikać błędów i budujesz zaufania klientki, które zwykle wracają do ciebie z usługi na usługę. Myślę, że to spotkanie dało dziewczynom nie tylko fajną wiedzę, ale też taki spokój i siłę. To bardzo ważne, żeby budować markę bez strachu, że ktoś coś powie, napisze albo że popełnisz jakiś błąd. Tak to wszystko się wydarzy. Będzie hejt, będzie prośba o poprawienie fryzury, będzie pukać do drzwi toksyczna konkurencja. Ale to tylko dowód na to, że wchodzisz już na wyższy poziom. Więc głowa do góry.
Ten materiał powstał dzięki Akademii Afro Loków, pierwszej na świecie platformie uczącej, jak tworzyć i rozwijać biznes fryzur alternatywnych. Z kodem Akademia zyskasz 5% rabatu na koszyk.
Partnerem odcinka jest Trusty Media, agencja marketingowa napędzana pasją i wspierana przez mądrą technologię.